B M N, witam, witam widzowie tego typu. Chciałem tutaj pokazać wam nowego laptopa. Jak widzicie, Łobaben sobie kupiłem, widzowie. Odpalamy sobie. No. O, idzie, idzie. Lenovo Łobaben tego typu, widzowie. Łobaben. To jest laptop nowszego generacji. W tym sensie, że już nie ma wbudowany C D ROM, tylko po prostu trzeba mieć coś takiego. O właśnie. Jak widzicie. O tutaj coś takiego. Jak widzicie. Czekajcie chwilę. O. Widzicie, nie ma C D ROMu. Nie ma C D ROMu. Jak widzicie. A, płyta mi wystartowała. Łobaben. Zrobimy jeszcze raz, bo akurat płyta wystartowała mi i dlatego jest źle zrobiona, ale to, to nie jest problem. Jak widzicie, fany tego. Postaram się, jak będę miał czas, widzowie, postaram się po prostu może zrobić jakieś gry, recenzje gier, które was zainteresują, ale nie obiecuję, bo po prostu nie mam kiedy, co i jak, widzowie, po prostu nie mam kiedy. Uwierzcie mi, widzowie, no to jest ciężka sprawa. Jest ciężka sprawa, bo ja nie mam czasu zbytnio. Ja też, ja z roboty wracam, to też chcę sobie odpocząć. Jak widzicie, Lenovo tego typu. Ja sobie tutaj będę sobie ustawiał to wszystko, widzowie. Widzicie? O, jest tutaj. Widzicie? Mm.
Będę sobie tutaj wszystko ustawiał, co jak, widzowie. No ja mówiłem, kupiłem sobie laptopa i będę sobie śmigał tego typu. Widzicie, widzowie, ja się pracuję i się odkłada pieniądze. Tak to jest, że można sobie odłożyć pieniądze. Se się odkłada, odkłada i jest. Git majonez tego typu. Ale jeszcze coś wam pokażę. Do tego mam śmieszny pokrowiec do laptopa. Zaraz wam pokażę. Widzicie? <laughs> Taki pokrowiec do tego mam. Śmieszne. W galocie. <laughs> Śmieszne. Bardzo śmieszne. Jak widzicie. <laughs> No. <laughs> Pozdrawiam was, widzowie, trzymajcie się i do usłyszenia na następnym odcinku tego typu bęc.